Hej, cześć, siemanko, ziomeczki, jestem Miniowaty, witam was na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widać, gramy sobie znowu w Cave Blocka, w, Mi- w Minecrafta, Cave Block e, surowce oczywiście. Jestem sam, już tyle tych owiec tutaj mam, że sam się z owcami utożsamiłem dosłownie. E, Teraz mi chyba przychodzi właśnie wszyściutko na czat, znowu, ale to już po prostu co wejście tak mam. E, No cóż no. E, No mówię, utożsamiłem się już sam z, gł- z owcą, tyle już tych owiec tutaj naprawdę miałem. Tyle już z nimi czasu spędziłem. A więc tak, plan na dzisiejszy odcinek jest taki, żeby po prostu y, porozrastać tutaj wszyściutkie moje owieczki, jakie tylko s- y, się da. Wszystko dirta wsz- wszędzie i tak dalej muszę po, powrzucać, gdzie tylko się da, gdzie tylko można i tak dalej. Y, I no. I zobaczymy, co to będzie. Oczywiście, jak zawsze, linka do kanałów twórców dostaniecie w opisie. E, I jeszcze sam zaproszę was do zostawienia subskrypcji, lajka i komentarza pod filmem. Więc dobra, to tak, ja sobie tutaj już powolutku muszę po, po ten tutaj porozdawać. I myślałem, żeby zrobić jednak to wyższe piętro tutaj. Te lampki bym sobie podniósł tam wyżej, wyżej i bym dosłownie, to bym miał podłogę i bym tam miał sobie dwa czy trzy wysokości. E, no. I byłoby ciekawiej, że tak powiem. Widzę, że tutaj moje owieczki bardzo fajnie, e, bardzo szybko, bardzo często. Mam żelowce? Ale zarąbiście, że mam żelowce. E, Bardzo często mi tutaj dają o e, wełnę, więc jest bardzo fajnie z tego powodu. Tutaj sobie na razie wszystkie sześć zagródek. A, dobra, stąd mam żelowce. Ej, dobra, nie spodziewałbym się, że akurat żelowce trafię. Więc kozacko. Dobra, tyk, tyk, tyk. Tutaj, tutaj i tutaj. Dobra. Tutaj żelowca, tutaj gravelowca też się przyda, spoko. Mi pasuje. Dobra, i jeszcze tutaj. Dobra, mamy to. Więc tak. Tutaj ścinamy. Dobra, tą też sobie mogę sobie ściąć. Niech będzie już, czemuż by nie w końcu. E, I teraz tak. Tutaj mamy cztery pola kolejne do zrobienia. Do wrzucenia. Dobra, tutaj jest fajnie. Tutaj mogę sobie e, tak zrobić. Tutaj kolejne dwa nasionka. Mam tutaj mączkę kostną może. Mam mączkę kostną. Więc biorę. Rozrastamy to. Cyk. Oj. Hajs. Jedno, dobra, już tam jedno to już pół biedy tak naprawdę. Dobra, i teraz tak, mamy sobie otóż to moją piękną yy, Boże. Nie mogę się wysłowić. Pszenicę, tak. Dzięki niej mogę, mogę sobie tutaj więcej tych dirtowiec zrobić. One są jednak mocno przydatne dla mnie i to mi się mega podoba. Yy, I no, więc tak, więc ja sobie tak naprawdę lecę, tylko pytanie, czy ja mam jakiś lód. Mam jeden lód, więc jest idealnie na styk, moim zdaniem. Jeszcze sobie tutaj zrobię też... A dobra, na razie nie. Mniej więcej na środeczku, czyli na tej linii po prostu. Oj. Tutaj sobie właśnie będę y, robił spadek, że tak powiem, spadek wody. I teraz tak. Tutaj jest podłoga. Jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, tam będzie, myślę, spoko mieć tą wodę. O nie, jednak, jednak się nie rozlało z tej wody, tak jak z tej, do dupy w takim razie. To w takim razie, o, mamy tutaj jeszcze jedną dirtowcę. To i to mogę sobie odłożyć. Czy mam ja tutaj jakąś lodowcę? Mam lodowcę, więc sobie akurat ją mogę tutaj się y, nią właśnie zająć. Otóż to ta, w taki właśnie fajny sposób. I teraz jeszcze raz lecimy sobie tutaj to powtórzyć. Cyk. No chodź. Czy teraz mi... Nie. Nie wiem. Nie wiem, czemu teraz mi nie chce się to zrobić. Trudno. Może... Po, może potem po prostu. Najwyżej sobie zrobię tutaj po prostu e, schodki z tego. A, dobra. E, miałem mieć tutaj żelowce i dirtowce, tak? Zarąbiście. Mam dirtowce, tutaj mam chyba gravelowce i tutaj miałem jeszcze jakiś inny, już nawet nie pamiętam jaki, ale to już tam szczegół. To w takim razie dajemy sobie to, dajemy sobie to. Teraz musimy sobie nimi pokręcić, żeby tutaj było pełno, otóż to mojego grasa. Żeby moja piękna, najważniejsza żelazna owieczka mogła mi tutaj bardzo pomóc. Eee, tak. Jedno bym mógł tam przepchnąć tak naprawdę, ale czy mi się chce z tym bawić? Dobra, na razie, na razie nie. Dobra, tutaj mają fulla tej trawki, więc jest bardzo fajnie. <clears throat> Mm, będzie naprawdę ciężko o to, aby mi się tutaj trawa wszędzie porozrastała, co mnie nie cieszy niestety, ale no dobra. Dobra, na razie sobie tutaj zrobię e, po prostu w, bliżej dirta. Tak sobie pod, zrobię tak bliżej ładniej. Pyk, pyk, pyk. Tutaj jeszcze, no i tutaj dirta wsadzę jeszcze jednego i tutaj jeszcze jednego. E, cyk, dobra, jeszcze mi tutaj gravelowca i dirtowca wpadła, zarąbiście w takim razie. E, dobra, to w takim razie mogę rzucić wam tutaj jedną dirtowcę.
Ponieważ iż nie pamiętam, co wy tutaj mi dawałyście, to ja sobie was tutaj muszę jakkolwiek zamieszać. No, da, da się wy się jakoś tutaj fajnie przemieścić, czy nie? No przemieśćcie mi tam chociażby... O! Drewnowca, właśnie! Dobra, czyli to był jednak dobry wybór. Tutaj w takim razie. Yy, I no, tutaj muszę sobie czekać dalej. Więc dobra, yy, w takim razie sobie zrobię szybciutko jeszcze schodki tutaj. Drewno sobie mogę też odłożyć. I mogę sobie zrobić tutaj właśnie szybkie pięterko. Tutaj, tutaj. Dobra, jakieś lepsze wejście trzeba zrobić. Jezus, tutaj jest taka cisza, yy, bo nie ma tych owiec, więc naprawdę fajnie. Cieszy mnie to, cieszy. Dobra, to tak. Yy, gdzie był środkowy? Tutaj był chyba środkowy właśnie bloczek, więc sobie zrobię taki, taki tunel trzy na trzy na tą chwilę. I no, tam do środeczka i potem od niego sobie jakieś takie fajniejsze odnogi będę robił, bo na, na razie to nie mam większego pomysłu, jakbym mógł sobie y, zrobić to lepiej. Kolejny tutaj, tutaj mamy... Oczywiście, że mamy więcej tego. W ogóle w sumie pomyślałem sobie, że to, co ja mam teraz tutaj zrobione, to jest mocno useless tak naprawdę, przez to, ile ja mam ogólnie tych owiec i myślę, czy by wszystkiego tutaj teraz nie wypuścić w sumie. I to myślę, że byłby naprawdę spoko pomysł. Dobra, weźmy sobie tak, zróbmy. I no gdzie wyjdą, tam wyjdą. Będę musiał wszędzie, o Jezus, porozrzucać tego dirta, gdzie tylko go mam. No a potem się już będzie jakoś tam bardziej to wrzucało, no bo mało to ma sens na tą chwilę, widzę. Bo no też te yy, dirtowce będą się rozchodzić i one będą dawać tutaj więcej tego dirta ogólnie niż no jak będą tak się tutaj cis- ciskać po tych małych zagródkach. I no tutaj będę miał wszędzie, gdzie one tylko będą sobie przechodzić, tak samo będę mógł je sobie pozaganiać nawet pszenicą czy yy, cokolwiek innego w ten, w ten deseń. I będzie im łatwiej jednak. Więc na tą chwilę macie wolność, a potem sobie zobaczymy. I no, jak na razie zrobiłem sobie dwa na jeden taki tunelik mały. Ale w planach będzie coś większego, więc spokojnie. Jajeczka, dobra, teraz tak, to mogę wziąć. Jak ja tutaj jeszcze mogę wziąć takie ciekawsze? Węglowce mogę wziąć i drewnowce mogę wszystkie wypuścić. I to, co mam w ekwipunku, mogę powypuszczać. Dobra, tak to resztę mogę sobie tutaj na razie wrzucić tych pierdółek, myślę.
Dobra, cyk, więc tak. Lodowca, kwarcowca, gravelowca, węglowce i drewnowców. Mam tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ale naprawdę będę miał, miał tutaj tak głośno teraz, tak ciężko będzie mi słyszeć cokolwiek, że tak powiem. Własnych myśli nie będę mógł się dosłyszeć pewnie, ale no, trudno. Życie... Ej, ej, ej. Co tu się stało? Dlaczego ja tutaj nie mam pochodni? Halo, policja. Jakim cudem tu jest woda, ja się pytam. Dobra, to mnie mocno zdziwiło, ale nie będę, nie, nie pytam, nie pytam. Na razie na spokojnie. Eee, dobra, to w takim razie w sumie mogę sobie... A, eee, trzy ż- żelazo sobie odstawiłem. Trzy i żelazne wiadro bierzemy w takim razie. To tak, biorę sobie tą wodę tutaj i sobie te schodki zamienię. Dawaj schodki wszystkie, wszelkie schodki, nie będziecie mi tam na górę się pakować. Moje drogie owieczki. Pyk. Jest, jest, pięknie. O Boże, no to teraz jeszcze trzeba e, pozatykać. Chodźcie wy mi tutaj owce moje, owce, owce. Dobra. Mamy pięknie, wszyściutko tutaj będzie. Cyk i cyk. Dobra. Tutaj dajemy sobie jeszcze jedną zapałeczkę. Eee, dobra, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego nie potrzebuję. Dawajcie wy mi tutaj więcej moich dirtowiec, gdziekolwiek one są. Mam nadzieję, że... Nie wiem, czy ja wszystkie chciałem, czy nie w końcu. Zobaczymy tak naprawdę. E, nie, jedną na pewno będę musiał sobie e, zostawiać. E, ponieważ... Iż, że ponieważ właśnie... Na wszelki wypadek, no albo jak sobie jakąś po prostu wykopię. To też, no lepiej zostawić już tą jedną. Bo chyba nie mam już tutaj żadnej na razie. Lapisowca, T N T, kwarc, emeraldowca. No to na razie nie mam nic niestety. Ale dobra. Lecę sobie kopać dalej, no mam nadzieję, że mi tutaj nie zjedzą całej trawy. E, mamy drugą główeczkę owcy. Jest dobrze, <laughs> że tak powiem dobrze. Dobra, powoli zabieram się za wybijanie tych drewnowiec, bo jednak no definitywnie ich mam tutaj za dużo. I no, mogę sobie tutaj trochę tego też, e, tych dirtowiec moich, e, ściąć, ponieważ, e, definitywnie potrzebuję dużo po prostu tego, e, dirta, żelowca. Jeszcze mi jedna tutaj, e, dropła żelowca, co mnie mocno cieszy. Tutaj mamy gravelowce, to z nią tam jeszcze pół biedy. Tutaj kwarcowca niech zostanie sobie, nie będzie przynajmniej wyjadała.
Tutaj jest jeszcze gravelowca, tutaj mamy węglowce, zbieram sobie. Jeszcze tutaj węglowca, dobra, to w takim razie twarda ziemia. Niestety tylko osiem, no ale to jest jednocześnie tylko i aż, można by rzec. Yy, dobra, kopiemy sobie tutaj. Trzeba będzie tutaj jak najwięcej pozasadzać moich yy, roślinków, żeby nie było potem problemików. Tyk, tyk. I jeszcze tutaj jedno robimy. Gdzie jest moja motyka? Tu jest moja motyka. Dobra. Jak to tutaj wygląda? Tu jest źródełko, tu jest trzecie, tu jest też trzecie. Dobra. Tak, pięknie, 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 pięknie. Bardzo mi się to podoba, więc sobie tutaj więcej tego pozasadzać mogę teraz. Dobra. I... No i teraz muszę sobie zaczekać znowu, aż mi się moje dirtowce pojawią, żebym mógł, żebym wiedział po prostu, e, gdzie, co i jak. No, co z czym najlepiej mnożyć. Żeby mi potem szkoda też nie było. A tutaj mamy sobie otóż e, moje jedno, kolejne trofeum tutaj. Jedno mam na głowie, a drugie, drugie nie na głowie. E, I no, to lecę sobie dalej kopać. Ej no, naprawdę nie wiem, co jest nie tak. Ale czemu mi się pojawia tutaj randomowo woda? To jest naprawdę tutaj mega przekmina cię- ciężka, ważna dla mnie przede wszystkim, no. Oj. Teraz to akurat sam bym sobie jeszcze wylał, ale... Ale dlaczego mi się ta woda tutaj pojawia? O, to jest pytanie i to naprawdę mnie mega to ciekawi. Dobra, tutaj sobie robimy więcej tej pszenicy. O, dobra, widzę jedną dirtowcę i tu jest druga dirtowca. Chodźcie się, pokochajcie. Wiem, że jedna drugą tu pokocha na pewno. Jest i ma dirtowieczka, zarąbiście. Więc sobie możemy ogolić chociażby jedną, ale dobra, nawet i dwie mogę zgolić od razu. Co się będę. Ale niestety tylko trzy dirty, szkoda. Ale tego można zrobić więcej dirta. E, w ogóle ile ja mam tutaj? Eee, żwiru właśnie. Mamy tutaj żwir. dwa, trzy, cztery. Mamy kolejne tutaj cztery dirta. Od razu lepiej. Tyk, dobra, teraz jeszcze więcej tego możemy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Oramy sobie całość.
I mamy tutaj kolejne. Bardzo fajne. W ogóle, nie no, ten kilof jest fajny, aczkolwiek tak czy siak y, jest drewniany, przez co jest wolny. <laughs> Ja dalej go nie zmieniłem, co mnie w sumie rozwala dalej na ten, na żelazny chociażby czy coś. Więc no, naprawdę nie pytajcie w sumie czemu, sam nie wiem. Ha, samego mnie to w sumie ciekawi. Oramy sobie wszyściutko tutaj. Pięknie. No i w taki sposób na tę chwilę po prostu trzeba tutaj rozrastać wszyściutko, no. Zrobić sobie coraz to większe pole uprawne tak naprawdę wszystkiego, czyli akurat pszenicy, ale szczegół. E, dobra, jeszcze jedno mogę sobie w bok zrobić, chyba tak, bo to już będzie czwarte. Właśnie, więc dotąd jeszcze będzie dochodziło źródełko wody. Cyk. Tutaj jest, no, tutaj jeszcze sobie mogę zrobić. <clears throat> Tutaj i tutaj też usunę. Pyk, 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 pyk. Oj, tego nie. Jeszcze tutaj lecimy. Idealnie, mega fajnie. Dobra, jeszcze tutaj mogę akurat. Dajcie wy mi pochodnie. Cyk. Oj, nie to, nie to, nie to. Ziemi już nie chcę. Na tą chwilę, na razie samo, e, samo dobro. Dobra, nasionka, nasionku, nasionkujemy nasionkami. Tutaj jeszcze jakieś nasionka mam, jeszcze coś mam. Boże, ile was tu jest, no proszę was, odejdźcie wy mnie stąd, bo nie potrzebuję was tu aż tyle na tą chwilę, no naprawdę. Dobra, tutaj, tutaj, dawaj, dawaj, no. No i pięknie. Dobra. Teraz lecimy sobie dalej z wrzucaniem ziemi. Cyk, cyk. Tu i tu. Dobra. Jak to tutaj dalej wygląda? W ogóle e, możemy sobie też chyba popróbować z kolorkami różnymi. Co nie? I co? Wy, mi wyjdzie z taki chyba węglowcy z dirtowcą. Albo jedno, albo drugie. Okej, w takim razie raczej będzie wychodzić. Żeby nie było. Więc spoko, spoko, ciekawie nawet. Tutaj mogę i... Dobra, rzućmy losową tak naprawdę, czemu by nie. O, znowu ciekawsze jakieś dźwięki. Widzę. Dobra, w ogóle dodało mi dużo jajek drewnowiec, więc na pewno sobie mogę poubijać kilka takowych drewnowiec, ponieważ i tak drewno na tę chwilę nie mam za bardzo na co wykorzystać. Eee, więc mogę po prostu je ten odkładać sobie na tę chwilę. No jak coś będę potrzebował czy coś, no to yy, i tak mam jajka zapasowe na razie, więc nie jest jeszcze tak źle.
E, jeszcze jedna, chodź tutaj, dziękuję. I jeszcze no kwarcu muszę tak naprawdę sobie coś tam podozbierać. I myślę, że w następnym odcinku będzie można powoli zacząć robić... E... Jezus, jak to się nazywało? Automatyczne, czyściutko. Eee, dobra, węgiel. Nie mam węgla za dużo, jedenaście to i tak nie jest tak źle. Potrzebuję na pewno właśnie gravel i węgiel, bo z w gravelu się właśnie chyba robiło, z tego co wiem, piasek po przepaleniu go. E, dobra, zobaczmy, czy mogę przepalić. Jednak nie. Ale wiem, że coś było właśnie do przepalenia, żeby był z tego piasek. Ale teraz nie mam zielonego pojęcia, co to trzeba było przetopić. Więc dajcie mi chwilę i szybciutko sprawdzę. Yy, to tak, za żwir, właśnie za gravel jest otóż to yy, piasek, aczkolwiek trzeba to przepalić w piecu hutniczym, który otóż to teraz pytanie, jak się go robi, bo nie mam zielonego pojęcia. No i kolejna woda, która mi się randomowo pojawiła, nie mam pojęcia z czego. I naprawdę, czy ktoś grał w, tą, w ten tryb, czy ktoś chce mi to może wytłumaczyć? Cyfer, naprawdę. Zapraszam do wytłumaczenia mi, o co tutaj chodzi, bo ja nie mam zielonego pojęcia. A. Powalone jakieś. Ale czemu te owce muszą być zawsze jak najwyżej? I potrzebujemy do niego właśnie żelaza. Na szczęście je miałem, ale no tak czy siak po prostu nie wiedziałem i to mi tutaj największy problem sprawiło. Boże, nie tak? Cyk, już tutaj wlatuje. Dziękuję. E, to mogę tutaj odłożyć i teraz tutaj mogę wsadzić wszelaki żwir. I no i niech on mi się tutaj zamienia w piasek. Tak naprawdę, dobra. Więc tak, to, to, to mogę sobie ściąć. Wszystko tutaj sobie mogę tak naprawdę pościnać. No, w sumie pozytywnie, że sobie przyspieszyłem ten e, tick speed, bo no dzięki temu mam szybsze po prostu pszenicę i no mi to pasuje jednak. Dobra. Przesadzamy sobie szybciej, szybciej. Jeszcze tutaj. Dobra, jeszcze tutaj mamy ze trzy pszenice. Dobra. I co? Jest, mamy piasek, więc dobra, fajnie. Ale i tak będę musiał tutaj wszyściutkie owce. Yy, no, nie wiem. Fajnie, że już mam tutaj dużo tego, ale mnie to irytuje, że one wszystkie muszą być w jednym miejscu. Jakby nie mogły się ładniej rozproszyć, no naprawdę, no. O, ty akurat jesteś żelo-, żelowco, to ty mi się przydasz. Ale przydałoby mi się smyczka, której no nie, nie jestem w stanie to niestety zrobić. Co mi no trochę przeszkadza, ale no już tam szczegół tak naprawdę.
Bez tego akurat m- myślę, że przeżyję jakoś. Dobra, to co ja będę potrzebował? Na pewno będę potrzebował dużo żelaza tutaj przede wszystkim. Eee, będę na pewno potrzebował e, kwarcu, redstone'a będę potrzebował, żelaza, no trochę kamienia, desek, ale deski to już czego? No i takowe samo w sobie szkło dla obudowania. Dobra. Mm. To teraz tak, bym tutaj po... no, potrzebuję więcej oczywiście dirta jak zawsze. Gravel też mi się przyda tutaj, choć gravel, więcej gravelu. Tutaj żelazo. E, dobra, kwarc ciebie na zapas też już mogę tu zbierać. Chodź, dobra, ile mamy twardej ziemi? Bardzo ładny wynik. To mi się podoba. Gravelu już tu chyba więcej nie mam. Tutaj mam może, też nie mam. No dobra, trudno. Dobra, myślę, że tutaj zrobię sobie e, taki zakątek jakby owieczek potrzebnych, że tak powiem. E, właśnie takich jak e, dirtowca czy... E, Boże, ta żelowca. Ponieważ no one mi się przydadzą właśnie do tej automatyzacji tutaj całości. Więc no dobrze byłoby to już tutaj mieć, niż nie mieć. Więc tak, tutaj sobie jeszcze szybko zbiję. Ojć, sorry, walnęło mi się. Owieczkę. Dobra, tutaj mamy. I teraz tak. E... Oj. To biorę, to biorę, to biorę, to biorę. Wszelkie deski, jakie tylko tutaj mam. Dobra, to porozbijajmy wszyściutko sobie na deseczki. Jeszcze tutaj mogę to rozbić na deseczki. Mamy tak. Eee, dobra, piętnaście. Na razie tego to nie jest jeszcze tak źle. Na razie sobie tutaj zrobię taki płotek, jaki mi się tylko duży uda. Mm, tak, mogę jeszcze o dwa dalej wrzucić? Mogę, więc fajnie. Przesunę to sobie wszyściutko tutaj. Dobra, i teraz tak. Ty jesteś... Tak, ciebie, ty mi się na pewno przydasz. Eee... Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie. Do mnie owieczki. Ja będę musiał jakoś pomyśleć, jak je tu ładniej posegregować, żeby ich nie zabijać. Mhm. No to fajno, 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 naprawdę. E, bardzo fajnie. Mhm. Dobra. O nie, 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 nie tak. Kurczę, jedna wypadła. Szkoda. Bo akurat jedna z tych ważniejszych tutaj widzę też, że... Ajajaj. To będzie naprawdę mocno problematyczne.
Dobra. Wiem, że na pewno stąd sobie mogę... W taki sposób mogę je tutaj powrzucać. No, wskak... Ajajaj. Nie no, ciężko będzie mi je tam wrzucić. Dobra, to nie wiem, nie wiem. Mm, ale no, widzę, że mi się i toporek, i motyka kończy, więc też e, ciekawie. Mm, żelowca. Dobra. E, Myślę, że naj, najlepszym sposobem tutaj będzie jednak zaczekać i zobaczyć, co mi tutaj powpadało. O Boże. Mm. Tak, dobra, wy owce możecie wypadać, bo ja was tutaj nie chcę. No, dziękuję. Eee... Dobra, to robimy teraz tutaj z wami przemeblowanie szybciutkie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Dobra, nie jest już tak źle. Mamy możliwość zrobienia dywanów, więc spoko, tylko pytanie czy... A, zarąbiście. I moje dywany. Ciężka płytka nacisk. Skąd mi się to wzięło tutaj? Halo, policja. Takie moje szybciutkie pytanie. A, no tak, jeszcze co najlepsze po tym przejść nie mogę, więc jeszcze lepiej. Ale dobra, biorę dywan. Yy, kładę go tutaj. Dobra, tutaj sobie muszę zrobić taktyczne jakieś lepsze przejście. Jakaś półpłyteczka tutaj, może coś tego? Coś tego tamtego? Wiem, że coś tutaj na pewno mam. Akurat tutaj mi się... Yy, mnie nie zrobicie na ten... Mnie nie oszukacie, on właśnie tego słowa mi tu brakowało. Dobra. Mm, czego ja tu na pewno nie będę potrzebował i co mi nie będzie szkoda? Lodowcy mi na pewno nie będzie szkoda. E, Redstone'owcy mi już będzie bardziej szkoda za to. Mm. Ciekawe dźwięki. Mhm. E, co ja tu jeszcze mam? Tutaj mam jeszcze jedną żelowcę, której mi też będzie szkoda tutaj zostawiać natomiast. Oj, nie tak wypychać! Nie wypychać z tego życia! Halo, to nie był mój plan. Dobra, ciebie nie potrzebuję. Out, już, out. Nie! Nie, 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 nie! Wracać mi tam! Kurczę! Wracać, wracać, wracać! Owce wygłupię! No nie. Ah! To nie będzie za przyjemne. Ale dobra, tak naprawdę. Myślę, że tym yy, akcentem mogę powoli sobie tutaj kończyć. Yy, tak naprawdę, no, z jednej strony dobrze, że je wszystkie wypuściłem, z drugiej strony no teraz mam tutaj taki miszmasz, ale no coś będzie trzeba wymyślić. Yy, jakby mi naprawdę jakaś dropła slimebola, to byłoby fajnie, albo jakbym skrzynkę dostał, to też byłoby mega fajne, ponieważ bym yy, mógł sobie, otóż to, Eee, mógłbym sobie z tej skrzyneczki może wydropić właśnie taką linkę do prowadzenia, ale to bym musiał raczej już na górze kopać, a tak to ja nie wiem, czy mi się uda je jakkolwiek lepiej posortować. Mam nadzieję, że tak, ale to już się dowiemy tak naprawdę w następnym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Zaproszę was jeszcze raz do zostawienia subskrypcji, lajka i komentarza pod filmem. I to już tyle. Siema!